Cześć, z tej strony Pudi Ninja. Dzisiejszy film będzie taki troszeczkę bardziej luźny i spontaniczny, bowiem zobaczymy sobie, jakie filmy są ukryte na moim kanale jako prywatne. Niektóre ukryłem po prostu, bo z biegiem czasu stały się cringe'owe, a mam nawet jeden taki, który w ogóle nie został opublikowany nigdy. I właśnie takie materiały dzisiaj przejrzymy. Piękna podróbka paczki od widzów, odcinek 95. I nie ma wyświetleń, nie ma komentarzy, ani łapek w górę, czy też w dół. Jest to film, który tak czy siak się pojawił i mogliście go oglądać niedawno. Dlaczego został wrzucony i tutaj nie opublikowany, a potem wrzuciłem go jeszcze raz i opublikowałem? No bo ja go montowałem na szybko i to bardzo na szybko, wręcz w sobotę rano, czy kiedy go tam wrzucałem. I taka niezręczna sytuacja wyszła, że po zmontowaniu nie obejrzałem tego filmu po prostu w programie do montażu, tylko stwierdziłem, a dobra, wyrenderuję i wrzucę na YouTube'a i wtedy zobaczę, czy wszystko jest poprawnie. I był to błąd. No, nie dodałem w ogóle muzyki. I musiałem wrzucać go jeszcze raz, no i tą wersję bez muzyki zostawiłem, ale nie będziemy tego oglądać, bo w tym nie ma nic nadzwyczajnego. Lego Top 5 zapowiedź. Ajajaj. Grudzień 2019, pół roku temu. Miała być to seria, w której będę zbierał od was budowlę na dany temat, ale troszeczkę słabo się przyjęło. Poczekajcie, zobaczymy w statystykach, po jakim czasie to było. A, 2 dni w sumie, jeden dzień, no powiedzmy, gdzieś po około 24 godzinach. No, czyli słabe wyświetlenia. I dlatego zrezygnowałem z tej serii, po prostu, tak o, pół. Ale w sumie zamysł był dobry. Ach, doszliśmy do pierwszego filmu, który obejrzymy. Jak nie nadepnąć na Lego. To jest film, który miałem opublikować w grudniu, przesłałem i stwierdziłem, nie opublikuję tego. A jest gotowy w 100% i tak naprawdę ja bym mógł go wam wrzucić jako gotowy odcinek, więc teraz sobie go obejrzymy. Intro niewiele się zmieniło.
Stary, nie chcę cię podpuszczać, ale nie przejdziesz całego pokoju po klockach Lego.
Tak to jest, jak się nie ma budżetu na dodatkowych aktorów i trzeba grać samemu, a potem w montażu to łączyć i udawać, że jest niby są dwie różne osoby. Lecimy po prostu dalej.
Ja nie dam rady?
Bo obawiam się, że to będzie potem bardzo cringe'owe.
No to zaraz się przekonam.
No, dawaj. Kozacki aktorze. No i ten udawany ból. O, ale mnie boli, o, umieram.
Nie dam rady.
O, nie dam rady. <laughs> Okej.
Dobra, teraz spróbuję zdziałać coś, robiąc duże kroki.
Już wiem, dlaczego to nie zostało dopuszczone do publikacji przeze mnie. Po prostu co to ma być? Przez 2 minuty bez żadnej fabuły, bez żadnych wartości, bez żadnego przekazu chodzi jakiś pajac po klockach i udaje, że się wywraca.
Normalne zachowanie podczas
Właśnie dlatego nie opublikowałem tego filmu.
Cienias. Dobra, to już ostatnia próba. Dam radę. Wiesz, ja się kurde tu nawet nie starałem, żeby to wyglądało dobrze.
Dam radę.
No, dasz radę. Och, ale ci boli, o, widać to, jak cię bardzo cierpisz.
Skończyłem.
I co?
Udało mi się. Udało mi się przejść po tych klockach.
I co z tego? No, Za chwilę zobaczycie jedyną rzecz, która nie jest cringe'owa i jest jedyną normalną rzeczą w tym filmie.
No, jak to myślę, że postawisz w zamian za to. Postawiłbym ci, gdyby ten ból był naprawdę taki, jak udawałeś.
Co?
No przecież to wcale aż tak nie boli.
O. Właśnie w tym momencie. Bo tak jest, bo chodzenie po klockach nie boli, jeżeli my wiemy, że będziemy po nich iść, a ten głupi, główny bohater tego filmu o tym wiedział. Bo jeśli nadepniecie przez przypadek, no to okej, ból jakiś tam może jest.
Aha.
Mówię, że ten film jest bez wartości i w sumie nie pomyślałem o tym, że ten film, który aktualnie oglądacie, mówię, że ten materiał z grudnia jest bez żadnych wartości, ale w sumie jakby nie patrzeć, to ten film, który oglądacie teraz, też nic wam nie da. Żadnej wartości, nic wam nie przekaże ciekawego, tylko jakiś... Dobra. Lego jak zbudować? To też miała być seria, którą chciałem, <laughs> ale będzie dobra. Dobre będą filmy, dobrze się przyjmie, dobra aktywność. A, porzuciłem to wszystko w pis. Jak wyglądałbym w sieci Ninjago? 12 tysięcy wyświetleń. I ja go dopiero po jakimś czasie zdjąłem i ukryłem na prywatnym. W sumie to nie jestem... Chciałem powiedzieć, że nie jestem do końca pewien dlaczego, ale już wiem. Po pierwszych 3 sekundach filmu. Dobra, pokażcie mi, co tu jest.
Naprawdę świetnego. Mianowicie w dzisiejszym...
Lecimy dalej. Zapowiedź live'a. Oj tak, bo uczy widzów ortografii schowałem dlatego, że nie wiem dlaczego. Ale to już tą zapowiedź live'a możemy zobaczyć. 30 sekund trwa.
Cześć, z tej strony Pudi Ninja i
Ja rozwaliłem wtedy faktycznie perłę przeznaczenia, jeżeli mi nie wierzycie. Tylko że to nie była taka budowla z zestawu, tylko to była moja własna perła przeznaczenia, którą zbudowałem. Przez bardzo długi czas ją miałem, przez bardzo długi czas ją cały czas ulepszałem, aż w końcu postanowiłem, że rzucę nią o ziemię na live. Świetnie.
tutaj w tym filmie chciałbym was za 10 będzie walimy perłę przeznaczenia. Zapraszam na jutro. Dziękuję wszystkim, bracie tego live'a.
A okej, myślałem, że coś wartościowego to przekażę.
Trzymajcie się, do zobaczenia, narka.
Ta zapowiedź, a ja tam powiedziałem tylko siema, będzie live, wejdźcie. 1000 subskrypcji. Ech. Może i samo podziękowanie za 1000 subów i tak dalej nie było złe, ale Piosenka, którą zrobiłem z tej okazji, była tragiczna i było to najgorsza rzecz, jaką mogłem wymyślić na specjal na 1000 subskrypcji. Ale było to 2 lata temu ponad, więc wybaczcie mi.
Figurkę Lloyda. Zieloną bluzę na sobie miał. Blond włosy i brązowe brwi. Lloydzik taki słodki chłopiec to. Lloydzik taki słodki chłopiec to.
Już nasłuchaliście się, dziękuję. Dostałem przycisk YouTube'a za 1000 subskrypcji. To kolejny film, który ukryty jest na prywatnym.
Hej, z tej strony Ninja i witam was w kolejnym materiale na kanale.
Prawdopodobnie właśnie przez to, jak ja go zrobiłem.
Dzisiaj troszeczkę nietypowy, ponieważ będziemy otwierać tą przesyłeczkę.
Mam tą przesyłeczkę obklejoną kartkami A4 z bloku rysunkowego, bo nie było mnie stać na kopertę, albo po prostu bałem się koperty. A nie, bo już paczki dostawałem, już musiałem wtedy zachodzić na pocztę. No dobra, po prostu zbudowałem sobie przycisk z klocków i zrobiłem haha, patrzcie, jaki żart. Ha, co z tego, że do Prima Aprilis brakowało jednego dnia, ale no.
Wygląda to spoko. Ja nie wiem, co się stało, dlaczego oni wysłali mi przycisk na 1000 subów, przecież takich nie produkują. No
Nie wiem, co się stało. Nie wiem, dlaczego oni nie wysłali mi przycisku na 72 100 subskrypcji. Przecież oni wysyłają takie przyciski. Jezu, ale to było głupie i cringe'owe.
ja nie wiem. Dobrze, a więc będę czytał sobie tutaj dalej. The current world profession and change are a healthy sense of humor.
I ktoś to oglądał wtedy?
Working time place it can be taken. Prima aprilis! Nie, nie prima.
Ale wrzuciłeś to dzień wcześniej. Jezus Maria, ale to było głupie. Ej, ja ten film dam na chwilę na publiczny. To jest wyjątkowo głupi film. I zobaczę, jakie komentarze tam były. Co wyłączone komentarze? Jak ten YouTube. Okej, idziemy zobaczyć. No siema, siema.
Materiale.
Wesołego Prima Aprilis i ci gratuluję. O, dziękuję. Gratki, ale czekaj, ty jeszcze nie masz 1000, ale pisało, że wysłali wcześniej. Zobaczę wcześniej. Tyle ja miałem subskrypcji wtedy, jak to wrzuciłem. Niezły prank. Brawo, prawie się <laughs> Też taki dostałem. Ale jak już tam była ta zapowiedź tego live'a, to na drugim kanale, na Pudi Ninja 2, mam na prywatnym ukryty film, w którym tą perłę zniszczyłem. Czyli shot z tego live'a, na którym główny, gdzie na głównym... Jezus Maria, mówić nie umiem. Czyli shot z tego live'a, który był na głównym kanale i którego zapowiedź wcześniej widzieliśmy. Zobaczmy sobie to. I ta muzyczka.
90 osób na live!
Ło, 90 osób!
Dzieci rozwalamy!
2,5 tysiąca subskrypcji.
Rozwalamy perłę! 3, 2, ja boję się, że na nogi spadł. Rozwalamy?
No, rozwala już.
3, 2, 1!
Nic nie było widać. Nawet kamerę nie potrafiłem ustawić niżej, żeby...
2, 1!
Jeszcze to z telefonu było w takiej tragicznej jakości, że... Uff. No dobra, bardzo dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że nie zginęliście tutaj z powodu tego, jak bardzo cringe'owy był ten materiał. No i co? Widzimy się w środę. W środę, no pa.